Bogurodzica dziewica, Bogiem sławiena Maryja, U Twego Syna Gospodzina Matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, Usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy. A na świecie zbożny pobyt, Po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Trwając w przygotowaniu wielkopostnym do świąt paschalnych, my, dzieci Twoje, przychodzimy do Ciebie każdego dnia. Chcemy każdy dzień kończyć spojrzeniem na Twą świętą i czcigodną ikonę, tu na Jasnej Górze, która jest wielkim znakiem Twojej obecności z nami. Chcemy te nasze wielkopostne ćwiczenia duchowe przeżywać w Twojej szkole wiary, wpatrując się w Twój przykład. Tak niewiele Twoich słów możemy odczytać na kartach Ewangelii, a jednocześnie tak wiele możemy zobaczyć i nauczyć się z tych samych ewangelicznych kart, które odsłaniają przed nami Twą postać pokorną, słuchającą i rozważającą. Właśnie pokora. To pierwsza lekcja postaw wiary, którą nam dajesz. Tą cnotę odnajdujemy jak lśniącą perłę w przekazie zwiastowania. Gdy zostałaś przez anioła określona mianem błogosławionej, przestraszyłaś się, ponieważ rzucony został przez to snop światła na Twą własną naturę, do której nigdy nie aspirowałaś. Ubóstwo w duchu, czyli pokora, jest cnotą niełatwą do uchwycenia. Solidność, pożyteczność, pracowitość to cechy, z których łatwo można sobie zdać sprawę, lecz poza refleksyjnym uświadomieniem sobie, że wszystko, czym się jest i co się posiada, stanowi pożyczkę i dar od Boga, otrzymany tylko po to, by uwyraźnić obdarowującego.
Znamienne jest to, że biblijny Izrael w swoich psalmach nie posługuje się słowem dziękować. Zamiast tego mówi błogosławić, chwalić wobec całej wspólnoty. Jedynie słowa faryzeusza w świątyni zapisane przez ewangelistę po grecku brzmią: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie. Dziękuję za coś, co u siebie stwierdza. Psalmy zaś błogosławią tylko obdarowującego Boga. Tylko grzesznik zwraca się ciągle ku swemu ja. Ty, o niepokalana, nie znasz takiego zwrotu. Ty patrzysz prosto przed siebie, na dobro, a nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Ta niewiedza co do swej bezgrzeszności czyni cię stolicą mądrości. Mądrość nie jest żadną posiadłością, lecz światłem promieniującym od Boga. Ci łatwo ją dostrzegą, którzy ją miłują, i ci ją znajdą, którzy jej szukają, jak powiada Księga Mądrości. Jej światło daje się na własność pokornemu, ale zawsze tak, by doświadczał on promieniującego odtąd w nim i od niego światła, nie jako swej własności, lecz by nieustannie świadom jego pochodzenia i działania łaski, przez którą to światło zostaje mu przyznane. Ty, Maryjo, możesz odesłać do Jezusa, tak jak Jezus może wskazać tylko na Ojca. Powiedział przecież: moja nauka nie jest moją, lecz tego, który mnie posłał. Matko nasza, upraszaj nam na ten czas wielkopostny łaskę pokory. Ty sama bądź jej wzorem. Wspomagaj nas, byśmy umieli przemieniać świat i budować w nim Królestwo Boże, zasłuchani w Ewangelię. Wspomagaj nas, byśmy umieli szukać ciszy serca wśród wrzasku świata, bo w ciszy zamieszkuje mądrość, pełna treści i znaczenia, a głupota krzyczy i zakrzykuje pustkę. Wspomagaj nas, byśmy umieli dostrzegać Boga i Jego doskonałości, a nie zatrzymywali się przed lustrem, Bogiem nazywając odbicie.
Wspomagaj nas, byśmy umieli zło dobrem zwyciężać, a nie spalać się jak suchy chrust w ogniu ślepych emocji i powierzchownych motywacji. Wspomagaj nas, byśmy potrafili dostrzegać głębie spraw Bożych, a nie poprzestawali na pseudokulturze efektów specjalnych, doznań, wrażeń, gonitwy za przyjemnością i wreszcie frustracji i pustki. Wspomagaj nas, byśmy w Twojej szkole byli uczniami pokornymi, a przez to otwartymi na łaskę i jak Ty łaski pełnymi. Rozważając tajemnicę zwiastowania, polecamy Bogu przez wstawiennictwo Pani Jasnogórskiej, Królowej Polski, cały Kościół powszechny, Ojca Świętego Franciszka, biskupów, prezbiterów, diakonów i cały lud Boży. Szczególnie polecamy Kościół w Polsce z jego pasterzami na czele z księżmi biskupami, prymasem Polski i przewodniczącym episkopatu. Prosimy za naszą Ojczyznę, by wzrastała w wolności i dojrzewała w łasce Bożej. O wierność Bogu, krzyżowi i Ewangelii wszystkich naszych rodaków w kraju i za granicą. Polecamy wszystkich przeżywających czas rekolekcji wielkopostnych i spowiedników, wszystkich chorych i cierpiących. Polecamy parafię Najświętszej Marii Panny Królowej Pokoju w Bydgoszczy, w której trwa nawiedzenie kopii cudownego obrazu. Prosimy we wszystkich intencjach zapisanych w Wielkiej Księdze Apelowej i w tych intencjach, w których modlitwę obiecaliśmy. Prosimy za wszystkich dobrodziejów i pielgrzymów jasnogórskich. Polecamy Bogu nasz zakon pauliński, prosząc, by Pan błogosławił nam nowymi i świętymi powołaniami. Modlimy się za wszystkie media katolickie, które przekazują tę modlitwę apelową. Szczególnie polecamy pielgrzymów, którzy przybyli dziś przed oblicze Twoje, Matko Najświętsza, szczególnie maturzystów z trzeciego liceum w Łomży, pielgrzymkę ze Strawczyna, diecezji kieleckiej, pielgrzymkę ze Złotnik, także diecezji kieleckiej, uczestników jasnogórskich Dni Skupienia, pielgrzymkę ze Świętochłowic, Chropaczowa oraz Rybnickiej Kuźni w diecezji katowickiej, pielgrzymkę z sanktuarium świętego Józefa, opiekuna rodziny w Kielcach, pielgrzymkę z parafii świętej Jadwigi Królowej z Kielc. Polecamy pielgrzymkę maturzystów Salezjańskiego Liceum Ogólnokształcącego w Rumi, Oraz pielgrzymkę z parafii katedralnej w Szczecinie, która szczególnie modli się w intencji księdza arcybiskupa metropolity Andrzeja Dzięki w 10. rocznicę jego ingresu do katedry szczecińskiej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą,
mocą Bożą
zpędź do piekła. Ojca Przeora Jasnej Góry prosimy o błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Matko Najświętsza, do Mieczem boleści wskaż przeszytego. Wołajmy wszyscy z jękiem ze łzami. Pocieszko grzeszny, módl się za nami. Wołajmy wszyscy z jękiem ze łzami. Pocieszko grzeszny, módl się za nami.
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę apelową. Pozdrawiamy już z naszego studia w Toruniu i zachęcamy do dalszego bycia razem z Telewizją Trwam i Radiem Maryja. Już za chwilę w części telewizyjnej informacje dnia, po nich Polski Punkt Widzenia, a w Radiu Maryja o 21:30 rozpoczną się rozmowy niedokończone.
Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska. Rozpoczynamy informacje dnia. Zapraszam. Sejm uchwalił ustawę o świadczeniu Emerytura Plus. To oznacza, że emeryci i renciści otrzymają jednorazowo do emerytury dodatkowo 888 zł netto.
Głosowało 418 posłów, za 396, przeciw 3, wstrzymało się 19. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o jednorazowym świadczeniu pieniężnym dla emerytów i rencistów w 2019 roku.
Świadczenie ma być wypłacone osobom pobierającym emerytury i renty w systemie powszechnym, emerytury i renty rolników, służb mundurowych, pomostowe, świadczenia i zasiłki przedemerytalne, renty socjalne inwalidów wojennych i wojskowych, nauczycielskie świadczenia kompensacyjne. Dodatkowo emeryturę otrzymają także osoby pobierające tzw. matczyną emeryturę. Jeszcze przed głosowaniem Sejm odrzucił poprawki zgłoszone przez opozycję.
Nasze poprawki i prośba o to, żeby jednak uzyskały tutaj na ostatniej prostej Państwa akceptacji, dotyczą pewnej konsekwencji działań i tego, żeby to nie był jednorazowy dodatek, bo umówmy się, 13. emerytura to nie jest, ale jest to dodatek, tylko żeby była powtarzalna, żeby emeryci również mogli zaplanować to w swoich wydatkach.
PiS nie chce wcale poprawić waszej sytuacji.
Ci, którzy dzisiaj żyją w biedzie, w przyszłym roku będą żyli w takiej samej biedzie.
Nie ma większej możliwości zapewnienia poczucia bezpieczeństwa niż stałość przychodów.
Słów krytyki nie szczędzili także Mirosława Nykiel i Robert Winnicki. Politycy wskazywali, że 13. emerytura to zagranie polityczne PiSu przed wyborami i że emeryci potrzebują stałego zwiększonego świadczenia.
Nie potrzebują świadczenia kiełbasianego. Nie potrzebują tego, żeby przed wyborami partia z ich kieszeni za pomocą podatków wkładała do drugiej kieszeni pieniądze.
To jednorazowy dodatek, czyli de facto przekupstwo przed wyborami.
W odpowiedzi minister Elżbieta Rafalska zwróciła uwagę, że rząd Zjednoczonej Prawicy przez ostatnie 3,5 roku stosował różne mechanizmy wspierania emerytów i rencistów.
W 2016 roku to był dodatek w wysokości 400 zł dla emerytów i rencistów w zależności od wysokości świadczenia. W 2017 podnieśliśmy minimalną emeryturę o 13% z kwoty 882 zł do 1000.
Tymczasem opozycja, która dziś najgłośniej krzyczy z sejmowej mównicy, nie potrafiła wesprzeć polskich emerytów, podkreśla socjolog Mirosław Boruta.
Bardzo dziwię się temu, co mówi opozycja. Opozycja, która niewiele w tej materii zrobiła, potrafiła podnieść wiek emerytalny, szczególnie dla kobiet, do 67 roku życia. Dla opozycji lepiej byłoby, gdyby milczała, powiedzmy sobie, nawet z głupią miną, niż odezwawszy się rozwiewała resztki złudzeń. No, to jest taki moment, kiedy trzeba rządowi dać po prostu dużego plusa.
Większość świadczeń Emerytura Plus zostanie wypłacona wraz z majową emeryturą lub rentą. W razie zbiegu prawa do świadczeń osobie uprawnionej przysługiwać będzie jedno jednorazowe świadczenie. W sumie jednorazowy dodatek do emerytury otrzyma blisko 10 milionów świadczeniobiorców. Przed urzędami wojewódzkimi w całej Polsce Solidarność zorganizowała pikiety w sprawie podwyżek.